Kluczem do sukcesu na Pinterest jest tworzenie wizualnie przyciągających miniatur, które natychmiast zwracają uwagę. Zacznij od wejścia na stronę canva kropka com, czyli darmową platformę do projektowania dostępną na całym świecie. Po zalogowaniu się przez Google, Facebooka lub e-mail utwórz nowy projekt o dokładnych wymiarach tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. Ten format jest optymalny pod kątem widoczności na Pinterestie. Po przesłaniu zrzutu ekranu zacznij od dodania półprzezroczystego kształtu jako nakładki. To tworzy kontrast i poprawia czytelność tekstu. Nakładka powinna zakrywać około trzydzieści procent obrazu, zazwyczaj u góry lub na dole. Wybierz wyraziste, kontrastowe kolory, które przyciągają uwagę, zachowując przy tym profesjonalizm. Zastanów się, jaki tekst pasuje najlepiej do tej nakładki. Użyj nie więcej niż pięciu do siedmiu słów. Skup się na emocjonalnych bodźcach lub lukach w ciekawości. Wybieraj czcionki, które są czytelne i przyciągające wzrok. Anton, Montserrat i Oswald to sprawdzone opcje. Umieść tekst tam, gdzie naturalnie skupia się wzrok, zazwyczaj w górnej trzeciej części obrazu. Ostatnim akcentem jest dodanie elementu w postaci przycisku odtwarzania. Ten subtelny psychologiczny bodziec sugeruje, że treść jest wideo. Aby znacząco zwiększyć współczynnik klikalności, umieść przycisk odtwarzania centralnie, ale lekko przesunięty względem tekstu. Aby zachować zasady czystego designu przed pobraniem, podglądnij miniaturę w różnych rozmiarach, by upewnić się, że jest czytelna w każdej skali. Ogromna baza użytkowników Pinterest stwarza niesamowitą okazję do dystrybucji treści.